No siemano, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w czwartek. Drodzy Państwo, nadchodzą zmiany. Zarządzam, że powracamy do serii AIRDROP Info, ponieważ dzieje się zbyt wiele, żeby nagrywać poszczególne wideo na poszczególne tematy. Zbieramy to wszystko w kupkę, ładujemy w pigułę i pakujemy od tylca <laughs> wiadomo gdzie. Trzeba się zmieniać, żeby takim jakim jest się pozostać, powiedział kiedyś Waldemar Kasta. Więc zrobimy sobie nową playlistę tylko na AIRDROP Info. Mamy cotygodniowy airdrop raport. Do tego zrobię nową playlistę na testnety jeszcze. A te pierdoły, które czasami się jakieś zdarzają, to będziemy wrzucać w tą playlistę airdrop, testnet, quiz, wszystko tam, gdzie jest wszystko i nic, tam będziemy to dzisiaj wrzucać. A dzisiaj właśnie będzie taka zbieranina wszystkiego. Odbierzemy sobie jednego airdropa, na jednego tutaj możemy sobie przeklikać, znaczy kilka w sumie. Dużo ciekawości, dużo informacji, więc już nie przeciągając, zapraszam na intro! Dobra, pierwsze co, to mówiłem, tak jak powiedział wczoraj, tak zrobił. Wrzuciłem wam tutaj artykuł od Krypsiony odnośnie podatków. Wiem, że już jest na ostatnią chwilę. Pisaliście tam w komentarzach, że coś tam nie działało. Napisałem do nich, mają to dzisiaj naprawić, także dzisiaj już tam mocno pracują. Powinno za niedługo wrócić wszystko do normy. Także to jest moja strona i lecimy sobie do Matera, którego kiedyś sobie robiliśmy. O, proszę bardzo, tutaj jest 5 miesięcy temu robiliśmy, to była pierwsza część i jeszcze robiliśmy go sobie tutaj później 4 miesiące, bo tam jeszcze było coś tam do przeklikania. No i mamy informację tutaj o tym, kto się zakwalifikował, już można sobie odbierać te airdropy, jest super fajnie, tutaj można się, halo, halo, internecie, o, proszę bardzo, jest strona, można sobie sklejmować, po sieci Antimatter się oczywiście łączymy. No i co, no i ja odebrałem, tylko że tutaj trzeba mieć też tokeny na pokrycie fee transakcyjnego, więc trzeba mieć te tokeny Matter, czyli te, które odbieramy. No i można je sobie kupić na Ethereum, ja je zakupiłem, później je przebrydżowałem, tutaj za fee zapłaciłem około 7 dolarów, tutaj też za tego brydża też było z 7 dolarów. No i mówię, no co będę trzymał te tokeny. Złoty chłopak jest normalnie, stwierdził, że taką akcję trzeba zrobić i się tutaj wymieniamy tymi tokenami w komentarzach, żebyście wy nie musieli brydżować tych wszystkich tokenów, ponosić tych wszystkich kosztów, to ja wam normalnie wyślę na fee i tutaj sobie wysyłamy, każdy wysyła sobie fajnie i jesteśmy szczęśliwi, tak jak tutaj ten chłopaczek się bawi w parku. I 20 kwietnia proponuję wam dzielić się ze wszystkimi radością. Także jeśli nie masz na fee, to zapraszam na Twittera, tutaj do tego gościa. W ogóle to on dzisiaj właśnie przed chwilą wbił 12 tysięcy followersów. No, tak jest, tak jest. Jest trochę odpał, ale nic. Dobra, a co teraz w ogóle robić z tymi tokenami? Mają oni tutaj roadmap, ale ten roadmap w ogóle nie jest konkretny, że tak powiem. Ja bym takiego roadmapu nie dawał. Jakbym miał dać coś takiego, to oni bardziej się tutaj skupiają na budownictwie, więc szukają budowniczych i chcą być takim hubem do DeFi. Tutaj możemy wejść na ten Investment, no i tam niedługo powinny się pojawić jakieś konkretne, może nie będziemy tego oglądać. Widzicie, będziemy mieć tutaj DAO, no i ten token Matter to jest token governance i tutaj mamy na przykład jakiś double investment. U mnie się to ładuje póki co. Na Binance Smart Chain to działa na tą chwilę. Mają oni tutaj refy, o, działają te refy? Pa, działają refy. No ale tak to, żebym używał już tej platformy, to nie bardzo. Tak czy siak wolałbym sobie chociaż część tych tokenów zostawić. Teraz oni go pompują, bo wiecie, ludzie muszą kupić na fee, ale to i tak już tutaj już sobie poradziliśmy z tą akcją i tutaj już idzie sprzedaż po prostu. No i tak to wygląda. <laughs> Jak dasz ludziom coś, to oni tak to właśnie doceniają. No, śmieję się, ale wiadomo, o co w tym chodzi. Każdy też chce wziąć trochę profitu do domu. Ja was puszczam przodem, bo ta cena po prostu mnie nie satysfakcjonuje, więc sobie jeszcze poczekam, a zobaczymy, może pojawi się tutaj jakaś konkretna użyteczność, może jakieś stakingi. Tak jest, tutaj już widzę, że jest jakieś, no coś tutaj się pojawiło. No, możemy sobie zastejkować, ale ja mam tutaj 280 tokenów, ale teraz to ja nie chcę tego stejkować, bo nie wiem, ile jeszcze będę musiał wam wysłać. Zastejkuję sobie na przykład, nie wiem, stówę. Dla przykładu. Fee jest bardzo tanie, także tam niektórym wysyłałem po 2, po 3, ale nawet jak dostaniecie jeden token, to wystarczy na kolejne tam 20 osób. No i super, successful. Dobrze będzie sobie tą stronę zapisać jeszcze do zakładek, żebyśmy pamiętali, gdzie są nasze środki. I co tutaj mamy? Trading rewards jeszcze. Dual investment, ale to chyba nie działa. Więc wygląda, jakbyśmy też w pewien sposób jakoś zbierali fee transakcyjne w rynku i to jakby było wypłacane w nagrodach dla stakerów. Nie wiem, mają oni tutaj government zakładkę, może są jakieś głosowania, ale to działa tylko na Ethereum, także głosowania będą bardzo drogie. Sprawdźmy się, połączymy, a ja nie mogę jeszcze głosować, bo wiecie, jak zastejkujecie, to od razu nie macie, są takie zabezpieczenia, że nie można po prostu głosować od razu, bo zdarzały się na innych łańcuchach Takie przypadki, że na przykład było głosowanie, że chcielibyśmy na naszym launchpadzie mieć taki i taki projekt, no i społeczność nie za bardzo chciała na przykład ten projekt, a pan prezes projektu wbijał, kupował tokeny, głosował na tak, przegłosowane, robimy. To są jakieś tam legendy, które ja tam słyszałem, to pewnie, na pewno to nie jest prawda, ale no są takie rzeczy możliwe, także wiecie. Tutaj zawsze trzeba poczekać po prostu na snapshot i później po tam kilku dniach możliwe jest głosowanie. Dobra, to mam nadzieję, że to już jest wszystko jasne. Tak jest. No i ten, o właśnie, ten Osmo, ten Flix w ogóle, tego Flixa szumu narobili. Ja tutaj wstałem w nocy, znaczy nie wstałem, <laughs> ale chciałem wrzucić tutaj to Osmo i dzisiaj się udało. Wczoraj jeszcze się nie dało. No i oni tutaj chcą, żebyśmy puścili jakiegoś tweeta, ale to nie będę tweetował. No i to działa tak jak taki bootstrapping, że jest tutaj pula po prostu płynności i możemy dorzucać sobie Osmo, wyjmować jakby z tej puli te flixy i później na zakończenie całego tego eventu będzie podliczony stosunek flixów do Osmo i wtedy właściwie dopiero poznamy cenę, jaką zapłaciliśmy za ten token. No ja nie wiem, miałem tutaj jakieś trzy luźne Osmo, no to wrzuciłem, nie? Ale tak to jeszcze widziałem, że tam kapitan pisał, że tutaj pojawił się na assets, że można sobie zdeponować Flixa. O, tutaj jest, ale jeśli wejdziecie na swap, to jeszcze nie są dostępne swapy. Także no jak coś, to trzeba ich tutaj obserwować. Ja nie wiem, na którą oni to konkretnie godzinę ustawili, ale jak coś, to tutaj trzeba patrzeć na nich. No póki co to nic konkretnego. A my lecimy dalej, lecimy do SpaceFi. Tutaj znamy ten projekt od dawna, testowaliśmy na Mosie, testowaliśmy na ZK Syncu, teraz już są na mainnecie, no i weszli też na mainnet ZK Era. Więc możemy tutaj sobie odpalić pulę płynności. O, jest tutaj taki oat do zebrania. Trzeba pulę płynności sobie sfarmić i dać tutaj tego retweeta. Ja już tu puściłem. No jasne, że tak. Przecież my się znamy już od dawna. No, poszło. A tutaj jak dam verify, to mnie nie puści, bo nie mam tej puli. <laughs> I tak. I tutaj mamy opis całej tej sytuacji i musimy zrobić swap Ethereum USDC Space USDC i dodać pulę Space Ethereum i później jeszcze tą pulę tutaj sfarmić na tej farmie i później możemy sobie odebrać tego oata ich. Więc wbijamy, musimy być na ZK Era. Łączymy się naszym standardowym MetaMaskiem. Tylko Jezus Maria, to jest alfa czy to jest era? Dobra, to jest to i tutaj możemy na przykład USDC, a ja bym, no, w tą stronę.
Takie coś sobie zrobimy. Ciach, swap, swap. I może też tutaj można wykręcić jakieś kółeczka. Oni nie wiem, czy oddają za fee. Tutaj płacę akurat około 2 dolary. Zaraz zobaczymy, czy będzie jakiś zwrot, czy nie. No nie, no swap przeleciał, ale chyba jednak nie. Dobra, dajemy. O, ja tu mam nawet pula, ale może ja tego pula nie mam stąd. Może ja tylko sobie dodam więcej do tego pula. To jest pewnie pool ten sam z tego SyncSwapa, którego robiliśmy. Pewnie tak. To jest ten sam pool, a teraz po prostu dodamy sobie trochę tutaj do tego pula, po to, żeby mieć interakcję z ich smart contractem i to już powinno nam wystarczyć, żeby nas tam zakwalifikowali, tylko jeszcze musimy to sfarmić. Tutaj widzę, że mają takie APR za 650%. Jezus. Ja to jestem normalnie jak sroka jakaś, jak się świeci, to ja lecę. Ty, no ale to jest zła pula, gościu. Wracamy, przecież to miał być na Space'a, to musimy zrobić swapa. Gościu, no co ty robisz? Tu musisz to musisz sobie kupić. Za 2 dolary kupujemy tego 6 swapa kupujemy. <laughs> Tu jeszcze pula płynności nam czeka. Dobra, przeszło. Wolałem poczekać chwilę, bo jak są dwie w kolejce, to on może się pogubić. Która jest która? Dobra, poszło. Więc teraz znowu wchodzimy tu na tego pula, tylko teraz już dodajemy tego właściwego, nie? Możemy mu tu 4 te space'y dać, tylko najpierw trzeba dać approve. Elegancko zatwierdzamy na naszym MetaMasku. To next approve. Dobra, przyszło. Teraz dajemy supply i confirm supply. I cierpliwie czekamy. Jeszcze zatwierdzić musimy. 1,5 dolara. Dobra, to mamy taką pulę i teraz jak wejdziemy tutaj na tą farmę, to chciałbym sobie sfarmić. I tutaj trzeba ją zablokować jeszcze. Ja to blokuję na maksa, bo to takie środki, ja to ten się nie opłaca. Bo wiecie, ja tego nie robię po to, żeby stawiać pulę płynności, tylko żeby tak pula płynności zakwalifikowała mnie na tego NFT-ka. A tutaj na tym SpaceXie, no mam nadzieję, X-Space'ie, mam nadzieję, że kiedyś w końcu coś nam tu dadzą. Dobra, dajemy tak, dajemy stake, oczywiście dajemy maxa, confirm, gas refund też tutaj mają, widzicie? Także możliwe, że gdzieś mi tu zwrócili, tutaj na przykład jest 0, także spoko. Mogę sobie tą, teraz sobie mogę to dodać do MetaMaska, bo te pule pośrednie to mi niepotrzebne są. Ok, no to jak mamy sukces, jak już wszystko zrobiliśmy tak jak potrzeba, to tutaj też powinien być sukces. Miejmy nadzieję, że oni to tak w miarę O, jest pięknie, mi się to podoba. Jak ja nie lubię czekać, aż mi coś tu zatwierdzą na tym Galxe. Dobra, to możemy lecieć dalej w takim wypadku. Space ID i SEI wchodzą w partnerstwo. Jak ja lubię, jak nasi partnerzy wchodzą w partnerstwa i się dogadują wszyscy razem, wtedy możemy odpalić ognisko i dookoła <laughs> niego tańczyć kumbaya. Dobra, ale to tylko w sumie taki nic nie wnoszący news, po prostu mówię, że jest fajnie. A tutaj no niestety No ale myślę, że to jest w sumie dobra decyzja. Info od kryptodzików. Muszą przenieść tego minta na za tydzień ze względu na ceny gazu jest dość drogo po prostu. Także chcemy mieć tanie dziki, a nie drogie dziki i sobie poczekamy tydzień. Nic się nie stało, czekamy już tyle, że jeszcze sobie tydzień poczekamy. Warto zostawić tutaj follow i odwiedźcie dziki, a może załapiecie się na tego dzika. Dziki są darmowe, także porobicie trochę pompek, przebierzecie się z rana jakaś przebieżka i będzie dobrze. Dostaniecie dzika, zobaczycie. Ci tu jeszcze naganiają na jakiegoś shitcoina, na Arbitrum. No ostatnio ten A-Doge, nie wiem, czy widzieliście, ale to normalnie tak leci do góry. Polecam sobie to wysłać na jakąś giełdę, bo na tym Camelocie to tam trzeba mieć tego, slippage trzeba mieć. No i oni tu naganiają na to, i że to podobno można sprzedać. I jeszcze są refy i zostanie wznowiony mint o 12 i tak, i legitne, do you are, dla mnie legit. Dzięki. No co, no spróbujemy, co mamy do stracenia. Pamiętajcie, żeby tutaj łączyć się tymi portfelami airdropowymi, których i tak za bardzo tam nic nie ma. No, znaczy no pracujemy nad tym, żeby tam było jak najwięcej. Tu trzeba być na Arbitrum w ogóle. Arbitrum. Tak jest. Podpisać musimy, że to my. Claim airdrop. Follow our Twitter or join Twitter. Ale przecież jak oni będą wiedzieć, że my daliśmy follow? Aha, bo on tam napisał, że oni to wznowią, tak? No coś tutaj rozdają, coś tutaj palą też. Ale teraz to nie jest dostępne. No wiecie, no żadnego pozwolenia tutaj nie trzeba było dawać. Ostatnio jest mocny ten. Mocny jest FUD na te pozwolenia na MetaMasku, ale wiecie, że samo podłączenie do strony wam nic nie da. Jeśli wam zaczną wyskakiwać jakieś dziwne powiadomienia, że daj mi tu approve'a na to, na to, na to, to wtedy klikacie po prostu reject. Mają oni tutaj Cat, Mouse, Rice i Barn. Trzy takie smart kontrakty. Cat i Mouse tutaj można stakeować. LP to na Camelocie się stawia. Dobra, ale chciałbym wam przekazać jedną mądrość. Mądrość mom. Nie wiem, czy zauważyliście, co się działo na Aptosie. Zresztą sami również daliśmy się złapać w jedną pułapkę. Chodzi mi o Ozozos. Na Aptosie ze względu na to, że pojawiło się tam dużo użytkowników z kapitałem w sumie, niektórzy nie za bardzo wiedzieli, co mają z nim robić, no to zaczęło się pojawiać tam dużo projektów. Dużo projektów w ogóle już tam było, tylko czekało na przykład na odpalenie. No i nagle cały ten szał na IDO, zbieramy Aptosy, zbieramy Aptosy i tak uzbierali, że w sumie to nie za bardzo z tego tam cokolwiek wyszło. A założę się, że część projektów powstała tylko po to właśnie, żeby zebrać ten kapitał. A czy finalnie chcieli dowieść coś, to nie wiem.
Tutaj wiecie, tutaj na pewno wszyscy są anonimowi, te iDoge też anonimowe, no o tyle dobrze, że tutaj właściwie nic nie wpłacamy. Ale to jedno IDO na Camelocie co było też tam lekko zalatuje. Także wiecie, myślcie mądrze o swoich kryptowalutach, nie? A tutaj sobie wrócimy, jak to odpalam jeszcze. GSU Protocol, też robiliśmy sobie testnet. Zbieram tutaj takie klucze, można zebrać w ogóle ten główny klucz, ten prime key, który będzie otwierał nam skrzynki. Więc tutaj mamy tak, 23. Tutaj mamy te klucze, tak jest, followersi. Można w ogóle uczestniczyć w programie ambasadorskim. Jeśli chcielibyście pracę w krypto, to tutaj również możecie uczestniczyć i zarobić jakieś tokeny, bo oni właśnie płacą częściowo w GSU, a częściowo chyba w stablecoinach. Ja jestem ich ambasadorem, ale za bardzo nie mam czasu, żeby angażować się na tyle w ten projekt. Obserwuję i informuję. Dobrze, lecimy dalej. Sui. Sui się trochę ociąga. Mainnet jest zapowiedziany na 3 marca. Sui scam. Scam, scam, ja nie dostałem jeszcze żadnych e-maili i możemy powrócić sobie na Arbitrum. Pewnie słyszeliście, widzieliście, pokazywali wam chyba Alex Kryptoinwestycje pokazywał ten projekt już dawno temu. Auto DCA jest to projekt na Arbitrum, który właśnie umożliwia nam zbieranie różnych krypto. Tutaj Start DCA. Właśnie, o moment. Jeśli chodzi o nowe projekty na Arbitrum, tutaj jest KYC i mają audyt, więc team nie jest anonimowy. No i możemy sobie tutaj ustawić takiego bota, który będzie nam uśredniał cenę na danych kryptowalutach. Mają oni tutaj swój własny token. Ja na przykład chciałbym ten ich token sobie trochę skupić. Musicie uważać, bo tutaj jest skupowanie, są różne strategie i tygodniowo trzeba minimum poświęcić 10 dolarów. Ja tutaj dam approve'a i zaraz zobaczymy, jak to generalnie działa. Dajmy mu tu approve'a na stówę na przykład. Next, approve. Mieli oni ostatnio IDO, chyba też jedno z pierwszych IDO na Camelocie. A tak poza tym to doszły mnie słuchy, tylko nie za bardzo wiem, czy mogę wam to powiedzieć. Doszły mnie słuchy, powiem wam, jak coś to mnie zbanują. Doszły mnie słuchy, że będą się odpalać również na ZK Sync Era. Więc będzie to pierwsza aplikacja do automatycznego zakupu dostępna na ZK Sync. No dobra, to ja wbijam tutaj, na przykład chciałbym 20 dolarów wrzucić tygodniowo, participate. No i co? I on będzie sobie tak skupował ten token elegancko. Tak jest, mamy potwierdzenie, dobra. Tutaj możemy jeszcze sobie Kupić ten token, on kosztuje jakieś szczątki w ogóle 0,017, także jest bardzo tani. Kupię już go sobie na przykład za dychę. No to jest CyberSwap, a nie Camelot. Dobra, robimy tego swapa, tak jest. I dodajemy też do naszego MetaMaska. CyberSwap było to IDO, a nie Camelot. Camelot to jest tylko DEX, tam nie ma żadnych IDO chyba. Dobra, mamy to dodane. Tą stronę możemy sobie zamknąć, a możemy wejść tutaj na ten staking. Ja to sobie o soczyste 340 sroka, mówiłem wam, że to jest sroka. Wrzucam to sobie wszystko, approve and stake. Żeby nie było, to nie jest wideo sponsorowane. Nie, nie mogę tak tego też powiedzieć, bo będę pokazywał portfel, będę pokazywał, więc to jest wideo sponsorowane w sumie. Ale ta część nie jest sponsorowana, za nic tutaj nie dostałem zapłacone. Zainteresowałem się projektem, bo chodzą słuchy, że użytkownicy mają być tutaj dodatkowo wynagrodzeni jeszcze. Aczkolwiek nie jest to nic pewnego, nie bierzcie tego za pewnik. Zróbcie swój własny research. Ja, tak jak widać, nie wkładam tutaj dużych pieniędzy, testuję sobie i chciałbym zobaczyć, jak to będzie działać na tym ZK Syncu. A jak wiadomo, transakcje na ZK Syncu, każda transakcja na ZK Syncu jest na wagę złota. Dobra, i mogę jeszcze Wam właśnie na koniec przypomnieć o tym Keystone'ie. Mój kod Michał Lewicz daje Wam zniżkę na 28%. Zniżka jest do 22 kwietnia, więc jeszcze na 2 dni, bo już mi się jakiś pytał, a kiedy ta zniżka będzie aktywna? Gościu, jeszcze jest aktywna. Tylko tutaj na tej stronie nie zamawiaj, tylko wejdź sobie na ten presale i tutaj sobie można zamówić. Wysyłki będą puszczone pod koniec kwietnia. Generalnie jeśli wysyłka idzie 4 dni, jeden ziomek mi wczoraj pisał, czy dzisiaj, ale to mówię o tych wersjach Essential oczywiście, nie o tych Pro, tylko tutaj macie wersję Essential. Po prostu jest bez czytnika kart, bez czytnika palca, a ten z czytnikiem na Dzień Dziecka. Więc ten, jak zamówicie dzisiaj, to już w poniedziałek będzie. I tutaj, o, proszę bardzo, add to cart, elegancko, Poland, check. Tu normalnie sobie wpisujecie, co tam macie do wpisania. Tutaj wpisujecie najlepszy youtuber i dajecie apply. No i zobaczcie, i dzieje się normalnie magia. Złoty chłopak, mówię wam. Dobra, kończymy to. A nie, nie kończymy. Chciałbym wam pokazać jeden z lepszych materiałów, jaki <laughs> dzisiaj zobaczycie.
Siemanko,
Więc to jest Michu Michalski, dokładnie 2 lata temu, ponad. To jest pierwsze wideo na tym kanale.
siemanko, ja nazywam się Michał, witam na moim nowym kanale poświęconym kryptowalutom oraz szeroko pojętemu zarabianiu online. To jest moja strona, gdzie macie blog, możecie znaleźć miejsca, gdzie kupuję swoje kryptowaluty, airdrop aplikacją ten kod. Zrobimy taki test submit. Co tu jest? Jest euro.
Zamula. Kiedyś trzeba było przyspieszać to wideo. Teraz musicie już zwalniać. Teraz już się nauczyłem. Także, ale widzicie, jaki to jest. To wcale nie jest kawał czasu. Za to jest spory progres, mi się wydaje. Także jeśli się zastanawiasz, to ci mówię tu teraz z miejsca, po prostu działaj, bo czas i tak minie. A na koniec jeszcze chciałbym was zaprosić na Next Block Expo. Tam właśnie przed chwilą mignąłem. Jeśli jesteś kryptoświrem, to po prostu użyj kodu hajsoholicy i również dostaniesz minus 30, minus 10% do tych minus 30, czyli w sumie dostaniesz minus 40. Tam był Michalski właśnie, mignął przed chwilą. A jeśli jesteś projektem może, który chciałby się wystawić, to też uderzaj do mnie na Twitka i może coś ogarniemy. A kolejny event już miesiąc później, czyli mamy maj 24, 25 Warszawa, później mamy Londyn 24, 25. Mamy Crypto Event UK w Londynie. Tutaj jak coś, link wam zostawię. Tutaj mamy kod, o proszę bardzo, w samym środku jakie piękne logo. Tutaj mamy kod akurat Michał 10 i tak samo tutaj dostaniecie 10 punktów promocyjnych od Michała Michalskiego. Także to by było na tyle. Zostaw łapkę w górę i suba, jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału. Sprawdź linki w opisie. Siemanko, pozdrówki, yo! Tak, to jest koszulka Dexter Laboratory, tak jak widać. Elo. Czekaj ty mnie jeszcze, bo tu jest nowy shitcoin i z tego weźmiemy. Co to jest za akcja i dla kogo to jest akcja w ogóle? Claim. No tu 16 dolarów kosztuje gaz. Ta grafika jest w ogóle bardzo łudząco podobna. To jest... Ej. Wciula, to ty mnie gościu nie rób. Co? Co? Czy oni nas nie kroją na fee przypadkiem? Raz się daliśmy nabrać, ale Ice Code, iCode. To nawet literówkę tu zostawi. Aha, bo Shiba. No ale kurde, drogie to. To jest... Kroją nas na fee. Dobra, olać to. Ja odpuszczam. Nie wiem jak wy, ale mi to śmierdzi. I przed chwilą właśnie o tym mówiłem. Dobra, olać to.